Witam się w kolejnym vlogu i idę po paczkę, bo dziś przyszła nam paczuszka z rzeczami do łóżeczka Leona, bo wymieniamy mu na większe. Jest minus 20 stopni. Także u nas jest taka śnieżna kraina. O wow, jak ładnie jest. No ładnie. Także dzisiaj organizacja pokoiku. Już wczoraj rozebraliśmy choinkę. Na szczęście, także bierzemy. I kalosze przyjechały chyba też, bo takie ocieplane Rafał nam zamówił, żeby miała w końcu jak chodzić do zwierzaczków. Zobaczcie, to są te prześcieradła. Jeden jest w takim wzorze, drugi jest w takim wzorze. Tu mamy organizer na łóżeczko na pieluszki i jakieś chusteczki, a tu kołderka i podusia. Tylko jeszcze pytanie, czy to da się fajnie zamontować do tego łóżeczka, a czy to wejdzie mi na materac, bo mamy materac 140 na 60, a to jest 120. Panie Leonie! Chodź. Przełożymy cię jeszcze na chwilę o tu, a ja ci materacyk. Ojej, ojej! Słuchajcie, to ja zabieram się za ogarnianie łóżeczka Leona i to jest do zwrotu prześcieradła niestety, bo są za małe. No nie rozciągnęły mi się w magiczny sposób <laughs> 20 cm. I w ogóle przed chwilą byliśmy na podwórku i robiłam live'a zrobienia lodów na śniegu, czyli micha metalowa na śnieg i ubijałam. I udało się. I wyszły jak takie zmrożone, takie lody włoskie, puszyste, więc oh my god, delicious. Co, Luna? O Boże, ona zlizuje lody z pudełka. Także teraz zabieram się za ogarnianie łóżeczka i już założyłam stare prześcieradło po Lunie, więc będę musiała jeszcze poszukać i zamówić dobry rozmiar nowego prześcieradła, bo te, co Luna po Lunie są, to są bardzo co są zniszczone. I teraz zamontuję organizer, uzupełnię go pieluszkami i w ogóle pościelkę położę, ale wiecie, pościelka jest tylko na razie tak do ozdoby niż do przykrywania Leona, bo on śpi po prostu w śpiworku. W ogóle co ja mam tu z włosami? Ja pierdzielę. Nie chcę ich na nic ulizywać, bo będzie zaraz, że mam jakieś takie, nie wiem jakie.
<gasps> Oż ty! Patrzcie, jak Luna ćwiczy, no dawaj. Wow! Także na ten moment będzie stało tu łóżeczko, bo jakby one stało o tutaj, to po prostu by nie było miejsca na nic już. A czekaj, tutaj babka trzeba tą metkę. Dobra, zaczepimy, a później metkę. Mi się wydaje, że z tej strony, jak Leon będzie miał tą główkę, to o tak, tu będzie to? Albo o tak zrobimy, że przywiążę. Dobra, to zaczepimy. Organizer. W ogóle patrzcie, mam dwa krzesełka przy toaletce, bo Luneczka zawsze musi ze mną. Co ja się nie maluję, to i ona. Także patrzcie, tutaj sobie to przywiążę. Mamy cztery... <laughs> Hejka! Mamy cztery takie wstążeczki i zobaczymy. Ale no, jest teraz super zimno. Super, super zimno. O, Luna, śpisz tutaj? Będziesz spać z Leonem w tym łóżeczku?
Ja będę.
I w ogóle to łóżeczko to jest po Luneczce, nie? Ona jeszcze dosyć niedawno spała w tym łóżeczku, tylko po prostu one było obniżone i zdjęte były te szczebelki. Także, no, posłużyło nam. Okej, to teraz zobaczmy jeszcze tą kołderkę. Mam nadzieję, że ona będzie fajnego rozmiaru. Wstążeczka. Dobra, i tu mamy. Okej, tu jest taka mała podusia. O ja, to jest fajnego rozmiaru. Dobra, trzeba będzie wyciąć metki i po prostu taka mała, mała podusia, żeby położyć sobie w miejscu, gdzie on będzie spał, czyli fajowskie. Bo jak uleje czy coś, to wiecie, zawsze łatwiej to wyprać niż prześcieradło i to wszystko, nie? O ja, no to jest cute. Okej, wypas. Czyli to po prostu będzie fajnie nam leżało sobie na materacyku. Patrzcie, jaki fajny rozmiar. Cute. Tylko właśnie te metki teraz. Da się wyrwać. W ogóle ostatnio widziałam takiego TikToka, że faceci to odrywają metki i później wiecie, taka wielka dziura jest. I to jest 100% bawełna. I w ogóle patrzcie, bo na Reserved na pewno ona jeszcze będzie, tak mi się wydaje, jak będziecie oglądać ten film. I ta kołderka z podusią była za chyba 50 zł, czy 60, 59, może jakoś tak. I to było ze 150, także no fajna cena. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie się zachowywać w praniu. W ogóle sorry za plamę. Czy ja zawsze muszę mieć plamę? O co chodzi? Czysta bluzka z prania. A ta, czy to mleko? Także patrzcie, jaka ładna pościelka. Kładziemy tu sobie podusię. Widzicie, jakie fajna ona ma rozmiar? Jest taka dosyć duża. I tutaj sobie ułożymy pościel.
Proszę bardzo. Jest takie cute łóżeczko już. Oh my god. I oczywiście w nocy będę po prostu kładła Leona czy na drzemki, będę próbować tutaj na kołderkę, nie będę go przykrywać, więc to tylko tak, żeby było ładnie pościelone, ozdobione, nie? To jest ta strona w ogóle, Boże. Patrzcie, bo tutaj są też takie kreseczki, a ja na lewo układam, dobra. Dobra, także patrzcie, no cute to wygląda. Tu mamy podusie, tu mamy już kołderkę, bardzo ładny jest ten wzór, taki delikatny, niebieski, takie listeczki. Także jeszcze tylko muszę ogarnąć nowe prześcieradło. I zobaczymy, no mam nadzieję, że Leonowi będzie się dobrze w tym spało. Łóżeczko. I tutaj uzupełniam te pampery. A pampersy oczywiście, żeby nie było, że pytacie, od już 2 lat to na pewno, no bo Luna takie same nosiła, Bambo Natur. I my zamawiamy je na stronie krab.pl, krabb.pl, więc no uwielbiamy. Uwielbiamy te pamperki. I ogólnie powiem wam, że to są najlepsze pampery, bo one są tak chłonne, nie mają żadnego zapachu.
Mam to rządź na chwilę, żeby to zrobić poduszek.
Możesz, możesz. W ogóle patrzcie, czekajcie, poczekaj, jeszcze pokażę. Tutaj mamy taki klin i on jest ze strony Woodies, czyli to, co i Luny łóżeczko i teraz Leona. I to jest po to, że jak dziecko ulewa, to żeby miało trochę wyżej główkę, nie? A i ogólnie to jest Reserved Home. Jeśli nie mówiłam, to mówię. I patrzcie, jaki tu ładny detalik. Więc no, nice, bardzo mi się podoba. To jest coś, czego mi brakowało przy takim właśnie łóżeczku, jak Luneczka była mała, tak? Dobra, i tutaj co? Chusteczki mokre, więc no cute i fajnie to się będzie trzymać.
Już mama se oddałam.
Jeszcze kremik jakiś. Bo tutaj trochę bez sensu tak na widoku, no tak schować. Chusteczki, pampersy, jakiś kremik. No tutaj może być, o, tutaj kremik. Hop. Także tutaj pewnie jeszcze ten organizer będę nieraz zmieniać, bo mi się wydaje, że nie da się zorganizować tak hopsa, hopsa, tylko po prostu trzeba to zacząć używać i wtedy stwierdzimy i dokładnie wiemy, czego jest nam potrzeba, wiecie, co, gdzie i jak zorganizowane.
A mama ten jeszcze puszczą.
Także mi się wydaje, że jeszcze tu smoczek na pewno dorzucę, więc będę musiała też jakiś nowy kupić. Więc to będzie wszystko, co będzie potrzebne, wiecie, wstajemy w nocy do Leona, jak go trzeba przewinąć, to po prostu tutaj w łóżeczku się go przewinie i tyle. O, body czyste tutaj dorzucę, żeby mieć też pod ręką śliniak.
Mama, ja mam sądzę.
O, tak, to jest to. No, także mamy body i tutaj też dorzucimy tu czy tutaj, wiecie, gdziekolwiek. A i metkę muszę obciąć, o. Dobra, patrzcie, zorganizowałam.
Także tu mamy kremik do pupki, tu mamy chusteczki mokre, pampersy, śliniaczki, tetra na ulewanie i w ogóle i dwa body do przebrania. Także na ten moment w taki sposób się to prezentuje.
Mama!
Także zobaczymy, jak to będzie podczas użytkowania. Jeszcze mam w planach, muszę wyczyścić nawilżacz powietrza, bo u nas jest tak wielki kamień w wodzie, że po prostu nawilżacz po tygodniu to już jest cały zawalony kamieniem, więc muszę go wyczyścić. Jak wyczyszczę, to postawię go jeszcze tam przy łóżeczku, przy telewizorze. Dobrze, że mamy kontakty, tylko zobaczymy, czy nam na sprzęt jakoś ten kamień za bardzo nie będzie opadał, bo nie chciałabym, żeby nam się zniszczył, bo na przykład lampka nocna, ta, co Wam zawsze pokazuję, to ona już jest cała na górze w kamieniu od właśnie tej wody z nawilżacza. Także tak to się prezentuje.
Mama, możesz mi tutaj zamknąć?
Słucham? Mogę? Chodź, tu. Bohaterem chcesz być? A co, bohaterowie mają taką wstążeczkę tu? Tak, o tu. I tu z tyłu wstążka. Odwróć się, no. Pokaż tu, o. Nice.
Żeby ja je całam.
Słuchajcie, sorry za jakość, ale nie zapaliłam światła, ale on mi śpi na rączkach i powiem Wam, że korci mnie, żeby odłożyć go tam do łóżeczka. Już pierwsza próba była i od razu jak lawa, ale korci mnie, żeby on choć chwilę tam pospał w tym swoim nowym łóżeczku, więc może zrobimy taką próbę, tylko zobaczę, ile on już śpi i jak śpi już całkiem spoko, jak już z 40 minut śpi, to tam najwyżej jak się obudzi, to już trudno, ale chcę, żeby pospał, nie? Więc no, albo go odłożę i zobaczymy, no. Bo tak myślę, że z 15 minut to maks on pośpi, jak się go odłoży. Uwaga, uwaga. Dobra, zobaczcie, podziwiajmy, bo to nie jest i nie będzie częsty widok. Leon śpi u siebie. A teraz ja mam, jeszcze dopijam kawkę i jakiegoś słodyczka zjem. I w ogóle dajcie znać, czy wy też tak macie, że jak Bobas śpi albo jest na przykład z tatą, tak jak właśnie ostatnio, jak chłopacy zwolnili trochę z remontami, to raz Rafał bierze drzemkę Leona, w sensie wiecie, że na nim śpi Leon, raz ja biorę, już nie jest, że cały czas drzemki są na mnie. To jak jest drzemka na Rafale na przykład o 10 albo o 13 albo o 17, bo tak mniej więcej u nas wypadają drzemki i Leon śpi tak Z 2 godzinki, to ja nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić. Jak nie mam nic konkretnie zaplanowanego, że na przykład, nie wiem, coś muszę sprzątnąć, nie wiem, w kuchni ogarnąć, ugotować, czy coś w tym stylu, to ja nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić. Po prostu, w sensie, zazwyczaj to wygląda tak, że albo właśnie coś tam posprzątam, poogarniam, albo z Luneczką właśnie posiedzę i się pobawię, albo coś w tym stylu, ale jak nie muszę nic zrobić, typu, nie wiem, paznokcie, nie? O właśnie, patrzcie, mam nowy French powrócił, to ja nie wiem, tak już się przyzwyczaiłam do tego trybu bycia z Leonem, wiecie, tak na łóżeczku, drzemka i taki, wiecie, tryb, no, że cały czas coś z nim, że jak jest czas taki wolny dla mnie, to ja nie wiem, co ja mam zrobić. I to jest takie przerażające, że wiecie, z jednej strony potrzebuję odpoczynku od niego, a z drugiej strony takie Boże. I co teraz to zrobić? W sensie, jak jest co oglądać jakiś serial, jak na przykład piątki są, piątek, tak, piątek albo sobota. Ja uwielbiam Leona drzemki na mnie, jak długo śpi, bo wtedy sobie oglądam na wspólnej. Ja oglądam z playera, ja oglądam sobie to tak no, jak 4 odcinki uda mi się na cały tydzień, to jest niesamowicie, bo ja to wolę obejrzeć sobie na telefonie niż... Co to jest za plama jakaś? Co to jest? A nie, to telefon brudny. Niż w telewizji. Nienawidzę tego oglądać z reklamami przed samym końcem reklamy, tylko po prostu sobie odpalam kawkę, coś słodkiego i oglądam i on na mnie śpi. I to jest mój najprzyjemniejszy czas. Tak. Także teraz celebrujmy. Tak, budzi się. Budzi się. Zobaczcie, wstał. Leon! Pan Leon już tu. Tak, hejka. A żeby nie było tak pięknie, Leon już zaznaczył swój teren, nie? Fajnie. A tutaj zobaczcie, miejsce na nawilżacz gotowe przy łóżeczku. Lampka też jest. Tutaj przypominam, o Jezu, markę. I tu mamy kamerę taką, no to żadna elektroniczna niania, to po prostu taka kamerka. Jeżeli chodzi o elektroniczną nianię, to planuję taką zakupić, w sensie no fajnie by było, bo jak by Leon spał, to nie będę mogła dla Was nagrywać, bo to zajmuje telefon na czas drzemki. Tu w telefonie po prostu mamy obraz, więc coś z oddzielnym obrazem by wjechało po prostu. Taka klasyczna elektroniczna niania. Także jak Leon śpi, to zrobimy top of the top combo na usta, bo mi strasznie jakoś schudło ostatnio. W sensie jak nie nakładam, no bo byłam na minus 20, okej, to już wiadomo.
Czyli błyszczyk z Fenty. Jaki to ma kolor w ogóle? Fenty Glow. Trochę ten Gloss Bomb, tak, to się tak chyba nazywa, ale nie jestem pewna. A więc oto i na to taki balsam z Clinique. On jest w kolorze Black Honey. To chyba kiedyś było w ogóle trendem na TikToku to. I to tak fajnie doda trochę różu. Ale to jest taki róż, który mnie nie denerwuje, bo ogólnie nie lubię różowych ust. Ale to jest taki fajny róż. Taki no, naturalny. Także glow. A ja, o Jezu. Dalej staram się ogarnąć tę przestrzeń jakoś, bo tu wszystko jest wszędzie, jakoś się nie ogarniam. Jeszcze będę musiała poprosić Rafała, żeby złożył te łóżeczko Leona, te Chico stare. I je trzeba będzie spakować, wystawię na sprzedaż. Jak ktoś kupi, to super. Przyda się dla kolejnego bobasa. Jak nie, no to trudno. No. To będzie stało na strychu, nie? Albo się po prostu to wyrzuci, ale liczę jednak na to, że się sprzeda, bo to jest naprawdę bardzo fajne łóżeczko. O Jezu, ja tak jakoś krzywo to pomalowałam, czy mi się wydaje. Trochę krzywo. A tu pan Leon. Hej! I od razu sobie przygotuję w ogóle tą, jak to się nazywa, prześcieradło do paczkomatu, żeby to odesłać. Bo będę odsyłać. W ogóle odkąd zamawiam paczki i coś zwracam, to zawsze jak otwieram, jak nie jestem pewna, czy nie będę tego zwracać, na pewno, wiecie, jak zamawiam dużo rzeczy, to zostawiam, otwieram sobie tak elegancko, żeby po prostu odesłać to w tym, co do mnie przyszło. Okej, kod zwrotu gotowy, więc można ją zwracać. I w ogóle bardzo wygodna sprawa jest zwracać te paczki tak. Co, Leon? Kod zapakować do paczkomatu i nara. Także patrzcie, nawilżacz odpalony, wyczyszczony i elegancko. Przygotowujemy na nockę. No i zobaczcie, już jest bardziej tak cozy. Ja tu w ogóle podłączyłam od razu, że tak powiem, serduszko od misia. I tu ustawię sobie ten.
O, bicie serduszka i tu niech się to ładuje. I mamy taki komplet leonkowy. No i oczywiście jeszcze wjeżdża nam otulacz już bez rękawków. I tutaj jest ten taki ocieplany, bo jakoś jest ostatnio zimno, chłodniej. I pod spód wkładam mu tylko body, więc nóżki ma gołe, ale zawsze są cieplutkie. Będziesz spać? Będziesz spać u siebie całą noc? Obiecujesz? To jest po 19. Co piecze? Nasmarować? To jest po 19. I kładziemy Luneczkę spać. Wybieraj książeczkę, co czytamy. Mamy mleko. Luna musi. Czasami śpi bez, to jest dla niej po prostu taki znak, że idziemy spać to mleko, wiecie, także no.
Nagrywasz jeszcze?
No Rachel chce nagrać, jaką książeczkę wybierzesz. Jeszcze mamy plan wyjść na podwórko. Ale to Luna nie musi wiedzieć.
I obuchat to też.
Jedną.
Obuchat to.
Jedną, jedną.
Obuchat to jedno.
Masz? To chodź. Już patrzcie, jakie piękne chmurki. I powiedz dobranoc.
To na noc. Obuchat to.
Leon? Halo? Teraz na pytania, czy Leon dalej ulewa? Nice. Także koleżka zjadł. Luna, by the way, już śpi. Koleżkę nakarmiłam, bo drze się. To jest happy. No. A ja siedzę z tą kałużą, bo nie mam... O, mam chusteczki. Koleś, pora kończyć te ulewanie. Hello, hello. Witam się. I powiem Wam, że byliśmy na podwórku, ale to będzie na kanale Siedliska, do którego Was odsyłam. I byliśmy na podwórku, jest minus 20,5 stopnia. Jakoś tak. I laliśmy wrzątkiem w powietrze. Także kiedy dzieci śpią, duże dzieci się bawiły. I robiłam też lody na śnieg. Stawiałam metalową miskę ze śmietanką, dżemikiem truskawkowym i cukrem. I Ubijałam, mieszałam i się zamroziły i wyszły perfekto. Także teraz zmywam make-up i idę się umyć. I chciałabym powiedzieć, że spać albo pochillować, ale niestety to nie tak łatwo, bo Leon nie chce spać. Leon jest marudą. Także ja pójdę się umyć i wrócę tu do Was i zrobimy sobie jeszcze wieczorną pielęgnację typu kremik, <laughs> bo dawno nie było kremiku. A może jakiś jeszcze serum albo maseczkę? No zobaczymy, raczej wątpię. Najgorsze w ogóle, co można robić i czego nie cierpię, to zmywać tusz do rzęs. Oh my god. To jest takes forever. Forever, ever. O, już Leon się wkurza. W ogóle już tak bym chciała nosić rozpuszczone włosy, a przy panu Leonie to w ogóle nie wiem, masakra jest. Ja kiedyś zawsze myłam włosy i od razu układałam sobie na lokówkę, a teraz to totalnie nie ma sensu. Wystarczy je umyć, wysuszyć i tyle, i związać, i zapomnieć. Bo jakiekolwiek układanie kończy się tylko związaniem. No, także super. Okej, Leon chyba śpi. Zobaczymy, co tu będzie. Jestem szybki kremik. Idziemy obejrzeć jakiś film. I sorry, że tak cicho mówię, ale Leon śpi. Także dziękuję za oglądanie i do następnego vloga. Adio.